Prąd elektryczny stały. Na schemacie R jeden, R dwa, R trzy to opory o wartościach dwadzieścia ohmów. R jeden to opór wewnętrzny ogniwa jeden ohm i siła elektromotoryczna ogniwa dwadzieścia cztery wolty. Znajdź sprawność ogniwa. Wypisujemy dane. Jeśli przyjmiemy, że lewa elektroda ogniwa ma potencjał dodatni, to prąd płynie tak, jak pokazuje to strzałka. Przez R jeden i tu trafia na węzeł, w którym się rozgałęzia na I dwa oraz I trzy. Tu się spotyka i płynie do drugiej elektrody. Sprawność, którą mamy obliczyć, jest to stosunek mocy użytecznej do mocy całkowitej obwodu razy sto procent. Moc całkowita będzie się równać R I kwadrat, ale R całkowite w kwadracie. R całkowite zaś równe jest R jeden plus opór zastępczy tych dwóch połączonych równolegle plus opór R małe. Wszystkie te opory będą połączone szeregowo, czyli bierzemy ich sumę. Opór R X, połączenie równoległe dwóch oporów, jeden przez R jeden plus jeden, jeden przez R dwa plus jeden przez R trzy równa się jeden przez R X. Moc użyteczna to ta, to, którą możemy wykorzystać, jest równa iloczynowi oporu zewnętrznego razy natężenie prądu płynącego przez ten opór w kwadracie. Opór zewnętrzny będzie równy tylko R jeden plus R X, szeregowo połączone na zewnątrz ogniwa te dwa opory, R jeden i zastępczy. I to wszystko trzeba doprowadzić do znalezienia sprawności. Ja proponuję tak. Rozpis, podstawić, rozpisać P użyteczne i P całkowite. Tu wstawiam wzory P całkowite, P użyteczne i widzę, że natężenie prądu I kwadrat upraszcza się. Otrzymujemy taką wartość. Następnie wyliczyć chcę R X. Podstawiam wartości, będzie to szybciej yy, możliwe obliczenie tego.
Stąd R X wychodzi dziesięć ohmów. Mając R X wstawiam je tu i znajduję trzydzieści jeden ohmów opór całkowity. A następnie wstawiając R X tu, znajduję opór zewnętrzny. No to teraz opór całkowity i opór zewnętrzny wstawiam do pierwszego równania. Mamy trzydzieści do trzydzieści jeden razy sto procent. To jest to około, razem jest to około dziewięćdziesiąt siedem procent.